Witajcie ponownie, a dzisiaj prawdziwa petarda, nowy stół Mastercut dwa tysiące dwieście. No i możecie zapytać, po co nam kolejny nowy stół? Już Wam na szybko tłumaczę. Do tej pory mieliśmy Mastercut tysiąc pięćset. Zgłaszaliście sugestie, różne ciekawe rozwiązania. Postanowiliśmy Was wysłuchać i stworzyliśmy nowy produkt. A co takiego w nim jest? Mianowicie to jest mniejsza wersja Mastercuta dwa tysiące sześćset. Przede wszystkim nowa płyta maszynowa, która daje większe możliwości montażu elektronarzędzi. Płyta z możliwością regulacji wysokości, dzięki czemu nawet najcięższe maszyny nie obniżą nam płyty poniżej blatu. Dodatkowo rowek z profilem aluminiowym, dwie prowadnice, wzdłużna, poprzeczna, z możliwością blokady. Słuchajcie, naprawdę super rozwiązania. Przyjrzyjmy się im teraz z bliska. Słuchajcie, wykręcamy śrubę, bierzemy większy klucz i zobaczcie, mamy możliwość regulacji podnoszenia i opuszczania stołu w zależności od naszych preferencji. Szybki zacisk, aby osłonę można było szybko zdemontować. Dodatkowo prowadnica wzdłużna wraz z elementem usztywniającym. Cztery blokady, aby pracować na tym stole jako stół roboczy. Dodatkowo prowadnica kątowa z blokadą na kątach czterdzieści pięć, zero i czterdzieści pięć. Oczywiście, jak w każdym stole maszynowym, mo-, jest możliwość montażu frezarki, wyrzynarki. Oczywiście frezarka tylko i wyłącznie ze specjalną osłoną. A dodatkowo zapraszam Cię, abyś zobaczył naprawdę najciekawszą funkcję, szczególnie dla tych, którzy nie mają miejsca w warsztacie. Stołem tym możemy pracować również montując go na zwykłym blacie roboczym. Innowacyjny system składanych nóg i kompaktowe rozmiary po złożeniu. I co? Przekonałem Cię do zakupu? No pewnie. Ten stół dostępny jest w najlepszych sklepach narzędziowych u dystrybutorów marki Wolfcraft. E, po więcej informacji zapraszam Cię na naszą stronę, e, stronę firmy langelukaszuk. Tam znajdziecie jeszcze więcej informacji, jeszcze więcej szczegółów. A na razie do zobaczenia.